Kamil Stoch. Kamil, w końcu ruszyliście się z wioski. Po 3 dniach zasiadłeś na belce startowej. Jak byś ocenił swoje dzisiejsze skoki?
Były na dobrym poziomie. Ten trzeci może był trochę zbyt agresywny, zaraz za progiem i przez to tam mnie trochę kręciło, ale poza tym no, było ok. Fajnie.
No właśnie, tak patrzyliśmy tutaj i wszyscy doszliśmy do wniosku, że no daj Panie Boże takie warunki, w jakich skakaliście. Czy może wyprowadź mnie z błędu, czy podczas twojego skoku czułeś jakieś turbulencje?
Nie, dzisiaj było bardzo, bardzo dobrze, bardzo równo i super trening.
Taki trening, który dodaje pewności siebie?
No, myślę, że pewności siebie mam wystarczająco, natomiast tak jak mówię, no przyjemnie się było ruszyć z wioski, przyjemnie było w końcu poskakać na dużej skoczni w takich naprawdę normalnych warunkach.
Miło patrzeć na Kamila Stocha uśmiechniętego, zresztą często oglądamy ten obrazek, bo to dodaje nam też pewności siebie, jakby na to nie patrzeć.
To powodzenia Wam życzę.
<laughs> Dziękuję Ci bardzo, Kamil, na pewno się przyda, bowiem nie wiem, czy wiesz, ale dużo bardziej się przeżywa wasze skoki stojąc tu z boku, zresztą też inni zawodnicy mówią, niż kiedy siada się na belce startowej. A co możesz powiedzieć o tym obiekcie?
No jest to dosyć przyjemny obiekt. Ja lubię tego typu skocznie i no, trudno mi jest porównać tutaj do jakiejś innej skoczni, ale skacze się na niej przyjemnie.
Na próbie przedolimpijskiej zająłeś tu trzecie miejsce, byłeś na podium, no ale tu się będzie tworzyła nowa historia. Po tych dzisiejszych swoich skokach mówisz, że jesteś zadowolonym. Cały czas koncentrujesz się na tych samych rzeczach, na tych samych elementach?
Tak, dzisiaj zdecydowanie lepiej mi się jeździło na rozbiegu. Myślę, że ten element ustabilizowałem i no wiadomo, że jeszcze jest kilka rzeczy, które mogłyby być lepsze, ale też mamy jeszcze kilka skoków takich treningowych.
Jesteś już bardzo doświadczonym skoczkiem. Jak uważasz? Bo tutaj już też dyskusje trwają. Czy ty na przykład będziesz rozmawiał z trenerem Stefanem Horngacherem na temat tego, czy brać udział w kolejnych treningach, jak to będzie wyglądało tutaj u ciebie?
Nie, ja ufam w pełni trenerowi i bardziej zdaję się na jego decyzję. Jeżeli uzna, że niepotrzebne są te skoki, no to po prostu nie pójdę. A jeżeli powie, że okej, idziemy dalej, trenujemy, skaczemy, robimy wszystko normalnie, no to jak najbardziej z przyjemnością wielką pójdę.
A sam jak czujesz? Czy jak gdyby nie masz w tym momencie określonego zdania na ten temat?
Znaczy, no ja bym sobie chętnie poskakał, <laughs> po to tu przyjechałem.